Wraz z nowym rokiem przyszedł czas zdjąć koronę i przekazać dalej statuetkę Człowieka Roku w branży beauty, którą przyniósł mi rok miniony. Przyniósł on również statuetkę programu szkoleniowego roku, ale takie wyróżnienia zobowiązują na dłużej do dawania Wam jogi twarzy i kursu instruktorskiego najbardziej profesjonalnego na rynku. Dlatego ja pozostaję z Wami i mam wielką nadzieję, że również i Wy pozostaniecie ze mną. A za te wyróżnienia, do których wiele i wielu z Was się przyczyniło, bardzo serdecznie dziękuję. Wraz z nowym rokiem przyszedł czas zdjąć koronę i przekazać dalej statuetkę Człowieka Roku w branży beauty, którą przyniósł mi rok miniony. Przyniósł on również statuetkę programu szkoleniowego roku, ale takie wyróżnienia zobowiązują na dłużej do dawania Wam jogi twarzy i kursu instruktorskiego najbardziej profesjonalnego na rynku. Dlatego ja pozostaję z Wami i mam wielką nadzieję, że również i Wy pozostaniecie ze mną. A za te wyróżnienia, do których wiele i wielu z Was się przyczyniło, bardzo serdecznie dziękuję.